Doświadczenie chemiczne. Wykrywanie skrobi w produktach żywnościowych za pomocą jodyny. Problem badawczy. Czy w tych produktach znajduje się skrobia? Hipoteza. Nie, nie we wszystkich produktach znajduje się skrobia. Będą nam potrzebne nóż, pipeta, jodyna, ziemniak, ugotowane jajko, papryka, ogórek, imbir i jabłko. Nalewamy jodynę do pipety. Nalewamy jodynę na ogórek, jabłko, jajko i imbir. Tak wyglądają nasze produkty po chwili. Jak można zauważyć, jodyna na jajku, papryce, jabłku i ogórku pozostała y, żółto-brązowa, a ziemniaka i imbira zabarwiła na mocno granatowy lub nawet czarny. Oznacza to, że nie we wszystkich produktach, y, które były badane, jest skrobia. Znajduje się ona tylko w ziemniaku i w imbirze.